Skoczkowie narciarscy wrócili do rywalizacji w Pucharze Świata i na śnieg. Konkurs w Ruce wygrał Anže Lanišek, trzeci był Piotr Żyła.
Do konkursu w Ruce przystąpiło siedmiu biało-czerwonych.
Dobrze to wygląda.
Czterech z nich awansowało do drugiej serii.
Dobry skok w granicach, w związku z tym straci, straci tę lokatę zajmowaną po pierwszej serii.
Paweł Wąsek zajął dwudzieste piąte miejsce. siedemnasty był Kamil Stoch. Do końca o podium walczyli zaś Dawid Kubacki i Piotr Żyła.
Będzie klasyfikowany ze skoczni z pierwszej serii. Już jest w powietrzu Dawid, znowu wysoko wyszedł, e, szybuje daleko, jest dobry skok, będzie prowadził.
Pierwszy z nich uzyskał sto trzydzieści dziewięć i pół metra. Ostatecznie zakończył zawody na czwartym miejscu.
Jest u do podium, już jest w powietrzu, znowu bardzo dobra prędkość na progu, ale, ale czy wystarczy do objęcia
Wyprzedził go Żyła, który pofrunął na sto czterdziesty drugi metr. To wystarczyło, aby zająć trzecie miejsce.
Taki no bardzo, bardzo takie fajne czucie miałem dzisiaj.
prowadzenia? Może bardzo blisko. No zobaczymy te wszystkie składowe.
Właśnie takie idealne do skakania, o, do takich moich, takich dobrych skoków.
Słoweniec powtórzył osiągnięcie z roku ubiegłego.
Zawody wygrał Słoweniec Anže Lanišek, drugi był Stefan Kraft.
Czy tego dokona?
Pozycję lidera klasyfikacji generalnej utrzymał Dawid Kubacki.
Zobaczymy, zobaczymy. W zeszłym roku wy...
Mundial jest dla nas numerem jeden, ale nie zaniedbujemy innych dyscyplin i pilnujemy też skoków narciarskich. W zawodach w fińskiej Ruce Piotr Żyła był trzeci, a lider Pucharu Świata Dawid Kubacki czwarty. Triumfował Słoweniec Anže Lanišek.
To była doskonała realizacja planu oddania dwóch równych i dalekich skoków. Piotr Żyła uzyskał sto czterdzieści trzy i sto czterdzieści dwa metry. Na podium Pucharu Świata stanął dwudziesty raz w karierze. Dawid Kubacki dwukrotnie miał sto trzydzieści dziewięć i pół metra. Po dwóch zwycięstwach w Wiśle i czwartym miejscu w Ruce jest na czele klasyfikacji generalnej przed zwycięzcą sobotniego konkursu Anže Laniškiem. W pierwszej serii Słoweniec skoczył aż sto czterdzieści dziewięć metrów. Drugi był Austriak Stefan Kraft. Szansa na rewanż w niedzielę także dla siedemnastego Kamila Stocha.